Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Satunei, a na waszych ekranach Slender. Jest to pierwszy raz, kiedy... To już? Już umarłem? Cisza! Okej. Jestem absolutnie przerażony, ponieważ po raz pierwszy gram w jakiś horror w prawdziwie horrorowych warunkach, czyli słuchawki, brak światła, absolutna ciemność i jestem sam w domu. Powodzenia dla mnie. Mam nadzieję, że zdążę to wrzucić, zanim umrę. Choć najpewniej umrę na zawał, już w to grając. No więc cóż, miał być to taki mały specjal na, na Halloween. Potem się przesunęło, miało być na Wszystkich Świętych. Aktualnie jest na Dzień Zaduszny. Jest to też takie lekkie przeprosiny dla was za to, o czym mówiłem w ostatnim audiologu. O ile już go wrzuciłem. Jeśli nie, to dowiecie się o tym za chwilę, ale najpewniej już jest. Postaram się, żeby był. No więc co? Zaczynamy grę, sprawdźmy ustawienia tylko. Mam nadzieję, że nie będzie zacinać. Podobno jest jakieś intro. Ale tak naprawdę to najpewniej nic tu nie ma. Jestem absolutnie przerażony. W stu procentach. Tak najpewniej większość z was wie, o co tutaj chodzi. W każdym razie chodzimy po lesie i mamy zbierać kartki. Ale nie jesteśmy sami. Tak, czy to jest... Możemy tutaj sprintować. Możemy wyłączyć latarkę i tak dalej. Z tego co wiem, on nas nie łapie, dopóki... A, dopóki jest, nie mamy żadnej kartki. O ile dobrze pamiętam. Ale może coś się zmieniło. Czyli tak, tu mamy to drzewo. A ja chciałem iść najpierw do łazienek. Niedobrze. Weź tam. Wiem, że można tutaj i sprintować, i dawać ten, jakiś taki jogging. Tego doczytałem się w instrukcji. Dobra, rozejrzyjmy się, czy mamy jakąś kartkę. Oby nie. <laughs> Czy jest tu jakaś kartka? Dzięki Bogu nie. W całej grze jest dziesięć takich specyficznych lokacji. W każdej z nich możemy znaleźć kartkę, ale że kartek jest osiem, a lokacji dziesięć, to logicznym jest, że w dwóch może nie być kartek. Co to było?
O, ciężarówka. A, czyli ja idę w złą stronę. Do tej, w którą chciałem iść, ale dobra. Muszę to przeżyć. Może jakoś damy radę. Ua, jeśli ja dojdę choćby do jednej kartki i nie umrę od razu, to będzie sukces. Jest kartka, widzę cię. Leave me alone. I teraz się zacznie. Zacznie się zabawa. Nie wiem, może już słyszycie to takie bam tam z tyłu. Z każdą kartką dochodzą coraz to nowe dźwięki. Niestety coraz mniej przyjemne. Tak więc tak to wygląda. Także ten... <gasps> Łazienki, super. Shit! Nie wiem, czy ktoś to widział, ale przed chwilą zaczął mi ekran śnieżyć, a to oznacza, że jest blisko. Nie! Biegnę w złą stronę. Gdzie? Nie! O Jezus Maria. Idź stąd. Już go tam nie ma? O, jestem! Jestem! Ale musicie mieć ubaw popachy teraz. Ha. Dalej tam jest! Jak ja mam zabrać kartkę z łazienek? Nie ma. Fuck! Jak tu wejdę, a on tu wejdzie za mną. Tu go nie ma. O! A się już zgrzałem. Najbardziej mnie boli to, że ja muszę zwiedzać te łazienki. To jest absolutnie najgorsza lokacja jak dla mnie. Jest! Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy płakać. Don't look or it takes you. Wcale nie chcę cię tu widzieć. Możesz odejść. Jest! Wyszedł! Wyszedłem i żyję! Ua. Sukces! Mamy następną lokację. Mam dwie kartki! Taki sukces. Ua. O Boże, ale gorąco. To jest sposób na zimę. Perfekcyjny sposób na zimę. Wszędzie mróz dookoła, to sobie tak o pyk. Tutaj giereczka. I od razu ukrop. Zimne poty. I zawał. Ale to tylko efekty uboczne. Dobra. Nie wiem, czy tutaj jest jakaś kartka, bo żadnej nie widzę. Boję się, że zaraz się zgubię. I nie będzie mnie cieszyć taki fakt, że się zgubię.
Gdy mam latarkę wyłączoną, jest większa szansa, że mnie złapie. Co jest dziwne, ale... Taka jest... Tak to działa. Dobra. Czy mamy jakieś kartki na kamieniach? Jakaś karteczka? Musi być w sumie. Bo jeśli tutaj nie ma, to znaczy, że... Jest. trzy na osiem. trzy na... Aaaa! Także ten. <laughs> Już zawał. Już nie żyję. Ja gram jako duch. Mam szczerą nadzieję, że nikt nie przyszedł teraz do domu. Uff, pa, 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 ra, pa, pa. Tak w ogóle to jak ruszę głową, to jest szansa, że walnę w lampę, bo ją sobie przesunąłem tuż obok, żeby... Żeby móc ją szybko włączyć, jak będę tego potrzebować. Psychicznego bezpieczeństwa. Obejrzę się tak za siebie na wszelki wypadek. Zamknąłem drzwi na klucz, ale... No co za mgła? Mgła, wypieprzaj. Nic nie widzę. Ani ja, wy to już w ogóle nic nie będziecie widzieć. Tego, czego ja się najbardziej boję w tej chwili, to to, że mi się latarka wyładuje. Bo jest taka... Jezus Maria. Ktoś zaświecił okno u sąsiadów. Że ja tak mam jednym okiem, jestem w stanie patrzeć przez okno, widzę wszystko, co się tam dzieje i każdy najmniejszy ruch przyprawia mnie o zawał. No co jest z tą drogą nie tak? Tak idę, idę, pusto, cicho, bez niczego. No dalej. Jakieś lokacje, miejsca, cokolwiek. O, tunel. Świetnie. Fuck! Gdzie on jest? Oh. Jakbym w sumie zapalił światło, to moje doznania z tej gry by się nie zmieniły. Jest kartka. No, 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 no. Mamy. Teraz to już szansa na przeżycie spada. Do zera. Huh. Tak w sumie to do tej pory nie dowiedziałem się, co się dzieje, gdy się zbierze wszystkie osiem kartek. I w sumie nie widziałem, żeby komuś się udało. Czyżby ekran szumił? Szumi! Idziemy w tą stronę.
Sobie od czasu do czasu można podbiec, czemu nie? Z tego co wiem, to gramy w ogóle jakąś kobietą. O ile dobrze wiem. Bo można to usłyszeć, gdy się zmęczy. Nie zamierzam wam tego prezentować. Bo mogę to przypłacić czymś bardzo złym. Nie rozumiem, o co chodzi, że jest tak cholernie ciemno. Chyba dobrym pomysłem byłoby wyłączenie mgły. A wróciłem pod tunel. Super. Czyli zakręciłem tylko kółko. Super. Fuck, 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 w którą stronę? Dobra. Idziemy tam. Idziemy prosto przed siebie. Walimy na przełaj. Gdziekolwiek. Ja nic nie widzę, naprawdę. Widzę tylko kawałek nieba i mgłę. Gęstą mgłę przed sobą. Poza tym nicość. Nawet nie widzę, jak mi ekran zaczyna szumieć. Bo jest ciemno. Także no. Powodzonka. A! A! Ta, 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 lampion! Włączony. Dzięki Bogu, że to już koniec. <laughs> Nie zamierzam próbować jeszcze raz. Zrobiłem, co miałem do zrobienia. Specjal jest. Strachy były, były. Wszystko, co powinno być w horrorze, było. Więc w tym momencie można skończyć tą grę. A ja idę odreagować stres. Może, może w Simsach. <laughs> Nie wiem. Ale to chyba nie jest dobry moment na nagrywanie Simsów. Idę... Nie, z domu na pewno nie wyjdę teraz. <laughs> Na pewno nie. E, no więc co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie liczcie na więcej. No i co? Cześć, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na pewno nie z żadnego horroru i już na pewno nie ze Slendera. Cześć.